Od roku urzędy pracy mają obowiązek indywidualnego podejścia do bezrobotnych. Urzędnicy muszą dokładnie przeanalizować sytuację życiową każdego z nich i dopasować program pomocy. Taki indywidualny projekt ma przynieść owoce w postaci zatrudnienia lub otrzymania dotacji na własną działalność. O ile takie rozwiązanie sprawdza się w przypadku bezrobotnych z krótkim stażem i wykształconych, to już w przypadku długotrwale bezrobotnych skutki są mierne. Dlatego Urząd Pracy podpisał porozumienie z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, by objąć taką opieką tych, którzy korzystają z zasiłków od lat i nie radzą sobie na rynku pracy. Z tego programu skorzysta 43 bezrobotnych o najniższych kwalifikacjach z Piły, Ujścia i Szydłowa.
Które są osobami bez prawa do zasiłku, jednocześnie korzystającymi ze świadczeń pomocy społecznej. Jednocześnie te osoby muszą posiadać trzeci profil pomocy, czyli to są takie, które są daleko oddalone, najdalej oddalone od rynku pracy.
Zostaną oni zatrudnieni do prac użytecznych społecznie. Będą sprzątać ulice, myć przystanki autobusowe, będą pracować przy nasadzeniach kwiatów i tym podobnych. Pracować będą jedynie 10 godzin w tygodniu.
Pozwala mu to włączyć się, przypomnieć sobie, jak gdyby zbliżyć się do rynku pracy, do praktycznego wykonywania tej pracy, więc jest to pewien staż, nie w pełnym wymiarze czasu pracy, ale uważam, że bezrobotny ma z tego korzyść, ma jakieś pieniądze.
Programem pomocy objęte będą osoby korzystające ze świadczeń pomocy społecznej i jednocześnie zarejestrowane w Urzędzie Pracy. Prócz tych 10 godzin prac tygodniowo będą mieć warsztaty i porady specjalistów. Ma to pomóc bezrobotnym w poruszaniu się samodzielnie po rynku pracy. Uczyć się będą obsługi komputera i urządzeń biurowych.